Dziękujemy wszystkim wspierającym.
No dziękujemy. Nawet Bruce'owi, który nie wpłacił nic. Nie,
Nie wpłacił
To jest ta nadziejka, ta klacz, którą wykupili. No i nie rzucał słów na wiatr. Fundacja funkcjonuje, konik żyje.
na samym dwadzieścia pięć złotych na samym początku.
no wpłacił dwadzieścia pięć. Tak, dwadzieścia pięć wpłacił, ale po challenge'u powiedział, że tak nie da. Nie ma opcji.
Jak nie da, no jak nie ma jak, no to nie da, jak nie ma jak.
No w sumie jak są, są priorytety ważniejsze.
Nie ma co, no wiesz, no.
Telefon, gimbal, ten, na kelnerki, napiwek, dwa koła.
Wakacje.
Dobra, ale <laughs> to są dalej rzeczy dla niego, a nie wiesz, dla innej osoby.
<laughs>
No tak, to nie ma co, wiecie, nie ma co tam za dużo pierdolić o tym. Ale tak, w ogóle miałem rozmowę z Bruce'em na temat właśnie tych, yy, tej zbiórki dla konia, że słabo tam wyszło. Że jednak on wizerunkowo znowu stracił, a X N dużo zyskał w oczach widzów na tym challenge'u. Nie ma kasy na zbiórkę, ale zaplanował sobie już tygodnie wakacje w Chorwacji, tak porównując fundację Dawida do Dios, poziom bekonowego księcia ze sięga zenitu. To Bruce jeszcze może zostać wizerunkowo? Może, może, może. Do, do takiego dna dna jeszcze, jeszcze brakuje, no. On nieraz tak mam wrażenie, że on chce ten wizerunek odbudować, a przychodzi taka sytuacja jak wtedy i no słabo wypada. Tym bardziej widziałem, chyba Szklany jeszcze o tym nagrał?
Dole, ja nie mówię, że mnie nie stać, tylko nie mam na takie wydatki. Narysuję to w Paincie dla niekumatych. Jeśli mam na koncie dziesięć tysięcy, planuję od czterech miesięcy wakacje na Chorwację, które będą mnie kosztować powiedzmy dziewięć tysięcy i chuj wie ile jeszcze mi zostanie, to nie mam, żeby dać na konie, nie mam, żeby dać teraz jakiś napiwek dziesięć tysięcy, mam na koncie dziesięć tysięcy. Czy stać mnie na wakacje? No tak. A teraz powiedz, czy stać mnie, żeby kupić sobie lodówkę za osiem tysięcy? Stać, ale nie będę jej kupował, bo nie mam na to siana. No na ten moment zbieram na wakacje do Chorwacji i nie będę wydawał teraz na żadne pierdoły.
Powoli staje się to już mem, ale dziś po obejrzeniu śliskiej narracji szklany Gerberek musiał ponownie wyjaśnić wszystkim, dlaczego nie wpłaci kaski na koniec. Znowu się zrzekał, że on to mówił na początku, że nie chce, ale pomimo wszystko... No i właśnie, ja to samo mówiłem Aleksowi, że wszystko się rozchodzi o jedną rzecz. Udostępnił storkę na Instagramie, gdzie X N napisał, że będzie wpłacone pięćset złotych przez przegranego. Jeżeli coś takiego udostępniasz, podpisujesz się pod tym. I może oczywiście później powiedzieć, ej, nie, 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 ja tego nie chcę, ale to tak, powinien albo usunąć tamtą storkę, albo wrzucić kolejną storkę, czy tamtą nawet zmodyfikować, że nie chcę, że nie będzie tej kary, albo będzie jakaś inna. Zresztą, no przecież mogliby się dogadać na inną karę, niekoniecznie musi być zawsze finansowa, no bo finansowa nie jest wygodna dla Olka i jakby rozumiem, że zamiast tego mógłby zrobić, nie wiem, cokolwiek innego. Tak jak Mammon z Sucharem się ustawił na to, że awatar se zmienił.
Było naprawdę super.
Ja również dzięki, że przyszliście.
Weź wpisz swój numer tak, żeby na streamie nie było widać. To od nas oczywiście wygrałeś z nami challenge, tak.
Weź podeślij mi też numer.
Dobra, masz.
Nie, żeby nie ten, nie będę już.
W sensie, okej.
No to zobacz tak, żebym nie pokazał na streamie.
E, dzięki wam serdecznie.
Kurde, teraz to robimy.
Nie, nie trzeba było.
Nie, nie ma problemu.
Ale, ale jak ten, to
No mam.
Wyślesz ode mnie, rozliczymy się też?
No wygrałeś.
Wyślesz ode mnie też?
Dobra, to od ciebie też wysyłam.
Dobra.
ja tam oczywiście ze skarbonką się rozliczę.
No wyślij od razu ode mnie, ja ci potem prześlę, Azdus.
No dobra, to wysyłam za was wszystkich.
No i ten.
Dla wygranego.
Dla wygranego, tak?
Zwróci się chociaż na, za amunicję chyba.
E, za strzelnicę.
A ty mi wysłałeś za tenis
O!
No, za strzelnicę.
ostatnio, czy nie?
A bo oni się założyli, kto wygra, dostanie jakieś sianko, tak? Jak to działa?
Nie.
Nie.
To akurat ci pięćdziesiąt złotych mnie wyślę, nie? Tam pięćdziesiąt złotych wyślę.
Dobra, dobra, git.
Więc, więc super, dzięki.
To jest pajalok?
Zakład to zakład.
Kurde.
Dzięki wielkie jeszcze raz.
E, więcej zakładów takich.
<laughs> No to co, no to na pewno wrócimy, tak?
Za pokazanie mi sprzętu.
Myślę, że jeszcze nie jedni streamerzy przyjdą po tych, bo zajebiście było.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że się rozkręci.
Polecam serdecznie.
O sto złotych. Nie mam pieniędzy, pożyczam od Azdusa, ale inne rzeczy nie mam ha- <laughs> inne rzeczy nie mam hajsu. No będą go wytykać, tą dziurawą narrację Brusa, będą wytykać. I też jest to, że cokolwiek się Brusikowi nóżka powinie, będzie to piętnowane do granic możliwości.
Co za latarki jakieś dojebane tam świetne.
No, fajno, mamy dużo sprzętu. Co ty kur... robisz?
Co to za... Nie no mój.
Do mordy se to strzepnij. Na język.
Jak to się...
Patrz, jaki on jest brudny, patrz, jakie nogi ma brudne. Kurwa, co to jest?
Ej, co ty kur... zrobiłeś?
Co to kurwa jest? Kurwa, jaki syf.
<laughs> Weź to ręką przed...
Temu to cię robale, bo ty brudny kurwa jesteś. Jeb.
Co to za gość go tam wyzywa?
Od ciebie kurwa.
Jak ty to zrobiłeś w ogóle?
J B B.
A J B to jest jego ksywa.
Jaka?
No bo on ma ksywę.
Co za problem?
A co to za ziomal? Znaczy ziomal, to jest taki gość. Ej, aż dziwne, że go tak kurwa wyzywa. Ale nie, no, to jest, to jest przesada. To jest, wiecie, w internecie to w internecie. Ludzie się wyzywają, bo nie jesteśmy face to face, nie, nie ma żadnych konsekwencji. Tutaj typ wpada na stream, zaczyna go cisnąć, Brus w sumie nie reaguje, a brak reakcji to jest tylko pożywka dla takich ludzi, że można go jebać i on nie reaguje, wiecie o co chodzi. Zły przykład daje. A co odpowiedzieć, jak mówi prawdę? A mówi prawdę, że jebie od niego i J B. Nie wiem, odpowiedzieć cokolwiek na tego chłopa. A to był losowy widz, ta? Raz się mówi, żeby ignorować, a raz się mówi, że trzeba reagować. To jak w końcu? Wiesz co, ignorować to możemy w internecie. Takie komentarze. Bo to przecież nie wygrasz z, z całą tą armią. No bo czas, czasem to już się nie chce po prostu. Tu jest takie przyzwolenie na jebanie kogoś, że walka z tym to jest spory wysiłek. Ale no I R L, jak się zwidzi z ludźmi, no to dobrze jest zwrócić takiemu człowiekowi, że ej stary, nie jesteś kurwa w internecie. Bo jak cię będą na żywo wyzywać i nie będziesz reagował, no to pojawi się więcej takich śmiałków i będą cię kolejni wyzywać. A czy tego chcesz? No ja bym nie chciał na miejscu Brusa. Krzychu, brak reakcji to pożywka, reakcja też pożywka. Ale to nie chodzi o to, żebyś się... To też można, wiecie, z jakimś luzikiem powiedzieć. Nie trzeba jakoś totalnie spinać sroma od razu. Po prostu, żeby odpowiedzieć jakkolwiek na takie zaczepki.
O!
Nie ma chuja, że ja to przejdę. No. Aha, na górze tu. Ale spierdolę się, jebie się stąd, co się buje? Prawą?
Zakaz. O!
Dobra, idź pierwszy. Ja nie mam pojęcia, stary. Ej, bo ja tu kurwa routera nie mam. Mam w plecaku router.
Dlaczego nie działa? Mam iść po to? To idę.
Czaty G P T zapytaj. Sa.
Ale są buciki nowe, najeczki.
Zarąbiście.
Liny się nie boję ani trochę. Ja mam lęk wysokości jak coś.
To nie jest wysoko.
Nie, no maksymalnie nogi połamiesz.
Ja nigdy nie byłem na parku linowym. Nigdy nie byłem.
Z tą liną.
A ty mnie prawie zmotywowałeś do skoku.
No.
Dostałeś już wypłatę za I R L z Bruce'em? Chyba nikt jej jeszcze nie dostał. Ja, nie, ja nawet nie wiem, czy Bruce dostał te pieniądze, bo wydaje mi się, że też nie dostał jeszcze pieniędzy za wyjazd. Nie, nie wiadomo, czy będzie. W sensie, no, jest narracja utrzymywana, że będzie, ale istnieje opcja, że nie będzie, nie? Bruce jak dostał, się nigdy nie dowiesz. Nie no, jakby dostał i całą tą kasę zawinął, stary, to ludzie by go tak pierdolili, że nie daliby mu żyć. Oj, nie daliby. To by się nawet nie opłacało, żeby tak zrobić i wszystkich ziomków oszukać na kasę. No nie sądzę, nie sądzę. Nie zrobiłby tego na pewno. No ale istnieje szansa, że nie dostanie tych pieniędzy. No i wtedy no jest przypał. No tam chuj z nami, w sensie fajnie byłoby dostać te parę tysięcy, ale to wtedy on wychodzi na piętnaście tysięcy na minus. To jest w ogóle dla niego, to jest tra- znaczy tragedia. Może nie tragedia w sumie, nie wiem ile on teraz zarabia na Kicku, ale chyba całkiem sporo, więc...
Ty, ale to i tak trzeba sprawdzić. No bo czekaj. Ten stream w porównaniu do tego streama. Zebrał... No w godzinę zebrał trzy tysiące widzów. O kurwa. A zwykle zbierał w dziesięć minut trzy koła tak o. O kurwa, czekaj. Czy on robił coś tak głupiego, kurwa? O kurwa.
Dobra, a ja się teraz zastanawiam. I kogo to kurwa dziwi? Przecież na tym Kicku chyba większość ludzi botuje. Ja nie wiem, czy Suchar ma boty, nie? Bo on zawsze się wypiera. Nie, ja nie, nie, nie jestem tutaj osobą, yy, że tak powiem, kompetentną, żeby to ocenić, ale też mi to nie wygląda, że tak powiem, na super clear widownię. To Twitch, nie Kick. A, to Twitch. To Twitch. To ludzie na Twitchu też botują?
O kurwa, Ewron. O kurwa. Ja pierdolę, on serio zbierał kurwa w trzy minuty trzy koła widzów zwykle. X D zbierał. A na tym streamie to kurwa w te zebrał tysiaka i trzy koła to dopiero w godzinę. O kurwa, Ewron. Aż tyle? To z dwa koła tutaj botów.
Na Twitchu wciąż było.
Nie z jakiego że na streamie już widzowie czek- siedzą i czekają? Nie wiem. Uwaga, Bity dzisiaj opowiadał, że in streamie były osoby, które miały na przykład średnio dziesięć widzów i dwieście botów. I, i jak takim osobom blokowali dostęp do streamu, to grozili im pozwami. <laughs> Pozywam was za to, że mnie banujecie za boty. To nie są boty. Śmieszne, śmieszne, ale wiecie co? Bo ja się zastanawiałem, jak się InStreamly odnajduje w rzeczywistości, bo oni teraz na Kika weszli, nie? Są tam współpracę na Kiku. No i wiemy przecież, dużo osób jednak tam ma te podkręcone cyferki. No i jak oni to od, oddzielają? To jest trudny rynek w ogóle. No jak, no jak się okazuje, na Twitchu też to może się, może się dziać.
Kamil Mammon z Płocka przegrał mentalną bitwę na piętnastoletniego proplayera C S A.
Deus.
czterdziestoletni streamer zmutował się po usłyszeniu zdania artykuł sześćdziesiąty.
Stajesz pod nogi. Gdzie byś nie stał, dlatego grają wolno.
Drodzy Państwo, musimy teraz wygrać, ponieważ... Yy...
Dlatego Ferro mieliśmy przewagę puszują.
Artykuł sześćdziesiąty. Znajduję. No. O kurwa.
Ja z tym debilem już nie gram, chuj mu w łeb.
No i
Aj, obrażam się, bo mi powiedział artykuł sześćdziesiąt, wychodzę. Ja się zastanawiam, jak Mammon funkcjonował w szkole, nie? Przecież tam jak poleciałaby jakaś zaczepka w jego stronę, a na pewno by leciały, bo dzieci to jeszcze są gorsze. Tutaj mam przykład. To on wychodził z klasy, opuszczał szkołę, co on robił wtedy? Bił i te dzieci? Paramaxil z Drikczem postanowił wręczyć Ukraińcom w Polsce powołanie na front. Dobra, zobaczcie, co robi Paramaxil. On po prostu robi rzeczy, które moim zdaniem są, kurwa, bardzo chujowe. Bo gdyby on... Gdy załóżmy, że jest wojna w Polsce. Polacy, nie wszyscy będą chcieli oddawać życie za ten kraj. To z pewnością. Nawet pewnie spora część z was. Wyjadą za granicę i przyjdzie wam chłop i da wam wezwanie na front, który robi se z tego żart. A, wracaj kurwa na front, Polaku, a nie uciekasz z kraju. No oddaj swoje życie za swój kraj. Nie wiem, rozumiem, że to ma być śmieszne. Rozumiem, że jest nagonka na Ukraiń- Ukraińców i on na tym leci, bo jest dużo osób, których nie lubi Ukraińców i zakładam, że Paramaxil może należeć do tej grupy, ale no to nie jest kurwa dobry żart. Nie jest. Bo raczej po drugiej stronie nie, nie śmieją się ludzie.
Serdecznie? Pan z Ukrainy?
No.
Kłaniam się. Pańska, pański kraj pana potrzebuje.
Ja?
Na Ukrainie trwa wojna. Ma pan tego świadomość? Umierają tam dzieci, ludzie.
No, wiem. A co?
No to zapraszam, zapraszam z nami. Proszę. To jest wezwanie dla pana. Krzewimy patriotyczną postawę. Gdyby mój kraj mnie wzywał, ja bym był już na froncie.
Na pewno by tak było.
Zapraszam do siebie. Walczyć, trze- trzeba walczyć, tak, za swój kraj.
Na, na froncie?
No przecież tam umierają ludzie. No, nie, nie państwo bracia.
No ja wiem i co. No ja pieniądze tam kidam, druga i co, i co robimy dalej?
No i co dalej, no?
No i co?
No ale wojna, no, potrzeba tam ludzi, potrzeba ludzi, tak?
No wiem, wiem, no, no. Tak trzeba napisać do Putina, żeby tak i tak, Putin, jak...
Okej, czyli, czyli dzwonimy do, dzwonimy do Putina.
Jakiego Putina? No, dzwonimy do Putina.
Dobra, okej.
Dziękuję. Do widzenia.
Trzymaj, trzymaj się, do widzenia.
Akurat tutaj takiego luzaka dostał, nie? Ale myślę, że część ludzi mogłaby się wkurwić o to. W łeb dostać. Zgadzam się. Powinien dostać w łeb. Nie namawiam do przemocy, ale no chujowe to jest, ej. To jest mega chujowe. No bo łatwiej ci bekę z tych, którzy ci odpowiedzą. No ale właśnie i, i to jest, wiecie co, to jest definicja Paramaxila. To jest właśnie taki gość. Ja ostatnio to mówiłem. Jego nie da się lubić. Czas w końcu powiedzieć prawdę, na którą czekacie. Ja czekałem na to. Długo zwlekałem z tym momentem, ale w końcu mogę wam zdradzić, że książka, którą razem z Mikołaj stworzyliśmy, jest już prawie skończona. Wyjątkowo, bo znajdziecie w niej nie tylko odpowiedzi na pytania, które od dawno was nurtowały. No ja miałem wiele pytań, ale też moja prawdziwa historia. Jak i dlaczego trafiłem do domu dziecka oraz jak wyglądała moja droga aż do miejsca, w którym jestem teraz. Moja prawdziwa historia. No ale to jest jakaś nieprawdziwa historia jeszcze na jego temat, no coś tam może jest, ale on nie opowiada na przykład tej historii? A może nie, a może nie opowiada w sumie. Pisząc tę książkę, nie wiedziałem, że odkryję tak okropne rzeczy, o których nie miałem pojęcia i o których wolałbym nigdy się nie dowiedzieć. To mi Mike ją napisał? Czy miał ghostwritera? Bo to też jest ciekawe, czy sam napisał. A dobra, nie było to łatwe, ale na szczęście mam już ze sobą. Ta droga nauczyła mnie wiele o życiu i innych ludziach, ale przede wszystkim o samym sobie. Dzięki temu dziś mogę podzielić się z wami swoją historią, pokazać, że nawet z najtrudniejszych chwil można wyjść silniejszym. No spoko, cie ciekawe, ale kiedyś pamiętam, że ta jego dziewczyna chciała wydać książkę, to ją cisnął mocno. Ciekawe, czy ona też tutaj przeatakuje w komentarzu. Tylko on tutaj swoją jakąś autobiografię robi tam. Spoko, no wiecie co, mi Mike przynajmniej robi ruchy, nie? Spoko, no spoko.